Oppo Find N5, bo tak brzmi cała nazwa tego modelu, to niecałe 9 mm, co oznacza, że jest smukły jak ołówek, a jeżeli chodzi o wagę, to waży tak naprawdę tyle, co filiżanka do kawy. Oczywiście urządzenie to dwa ekrany, ten zewnętrzny i wewnętrzny, ale kiedy właśnie rozłożymy smartfon, to okazuje się, że powierzchnia ekranu jest większa niż w iPadzie mini. No i teraz technologicznie jest to naprawdę bardzo duże osiągnięcie, tym bardziej, że trzymamy w ręku jeden z najlepszych ośmiocalowych wyświetlaczy na świecie. Przejrzystość ekranu wynosi tutaj 400 ppi, częstotliwość odświeżania to przyzwoite 120 Hz, a maksymalna jasność to ponad 2000 nitów. Ale jest jedno ale. Proporcje ekranu takiego urządzenia to oczywiście proporcja bardziej kwadratowa. Tak więc ekranu jest więcej na papierze niż w popularnych właśnie mini tabletach. Natomiast obejrzymy na nim mniej treści, przynajmniej tej typu wideo. Moim zdaniem natomiast jest to świetne urządzenie do przeglądania internetu, do poczty, do połączeń wideo i na pewno jakiegoś rodzaju rozrywki. Na pokładzie są też kamery Hasselblad Master oraz bateria o pojemności 5000 mAh, tak więc no naprawdę duże wow. No i w pewnym sensie składaki przyjęły się jednak na rynku. Dajcie nam znać w komentarzu, co wy sądzicie o najnowszym smartfonie od marki Oppo.